W środę siedemnastego sierpnia po raz trzeci odbyły się regaty o Puchar Miasteczka Siewierz Jeziorna.
Zgłoszonych jest trzydziestu ośmiu zawodników w grupie A i w grupie B, czyli grupa A jest dla dzieci czy młodzieży w wieku od trzynastu lat do piętnastu, a w grupie B startują wszyscy młodsi niż lat trzynaście. Jest to, no, trzeci raz się odbywają regaty. Pierwszy raz są częścią Ligi Południowej Optymista. To jest liga, w której startują dzieci ze wszystkich klubów południowej Polski, od Krakowa po Nysę. No, także bardzo się cieszymy, że zostaliśmy docenieni i włączeni do tych zawodów.
Nad bezpieczeństwem zawodników czuwała policja, WOPR, Ochotnicza Straż Pożarna z Tuliszowa, Państwowa Straż Pożarna z Będzina oraz ratownik medyczny. Młodzi adepci żeglowania przeprowadzili pokaz, w którym wymusili przewrócenie żaglówki, a następnie w bardzo szybki i umiejętny sposób postawili ją ponownie na wodzie. Przed startem głównym odbyły się również zawody drużynowe na deskach Sup. Przystań Siewierz wybrana na miejsce regat to miejsce, w którym organizowane są półkolonie żeglarskie.
W dwa tysiące trzynastym roku otworzyliśmy przystań nad jeziorem Przeczycko-Siewierskim i w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące piętnastego organizowaliśmy tutaj co roku półkolonie przy bardzo dużym wsparciu miasta Siewierz. I w efekcie nauczyliśmy około osiemdziesięcioro dzieci z Siewierza żeglarstwa, przynajmniej zakosztowały żeglarstwa, samodzielnego pływania na małych łódkach. Przez kilka lat jezioro miało tak niski poziom wody, że nie można było tych półkolonii organizować. Teraz już jest sytuacja dużo lepsza i w tym roku znowu wystartowały półkolonie. W lipcu były trzytygodniowe turnusy.
Na zawodach żeglarskich najważniejszy jest wiatr, który w dniu regat był słaby i ze zmiennych kierunków, a to wymaga od zawodników dużego skupienia.
Moim zdaniem jest to akwen, który jest dosyć ciężki, trzeba naprawdę się bardzo skupić, więc uważam, jest bardzo fajny oczywiście, jest, woda jest spokojna, fajnie się na nim pływa, jest trochę ciężki po prostu.
Na jakie trudności możecie dzisiaj trafić?
Brak wiatru i wiatr, który będzie zmieniał y, kierunki.
A jakie warunki byłyby idealne, żeby popływać dzisiaj?
Szczerze mówiąc, ja najbardziej lubię mocno wiatrowe, ale patrząc na dzisiejszy wiatr, myślę, że tak średnio. W sensie około jedenastu węzłów, myślę, byłoby fajnie.
Na co liczysz dzisiaj?
Wygraną.
Wygraną.
Dodatkowym utrudnieniem, z jakim musieli się zmierzyć zawodnicy, było ustawienie linii startu pod wiatr. Start pierwszego wyścigu odbył się około godziny szesnastej. Żeglarze mieli do opłynięcia cztery boje, co zajmowało im około czterdziestu pięciu minut. Regaty trwały dwa dni. Rozegrano sześć wyścigów, po trzy dziennie. Pomimo słabego wiatru, zawodnicy byli zadowoleni z przebiegu regat.
Świetnie było, wiatru trochę mało, osób też mało, ale świetnie było.
A sama miejscówka jako przystań jak się podoba?
Piękne, piękne miasto, piękna przystań.
Organizatorzy zadbali również o to, aby każdy uczestnik dostał jakiś upominek.
Nagrody będą przyznane w kategoriach chłopców i dziewcząt.
W grupie A i w grupie B. Będzie odrębna kategoria dla, do lat dziewięciu. Oprócz tego jest specjalna nagroda dla przyszłego zwycięzcy, czyli dla zawodnika, który zajmie ostatnie miejsce w regatach. No, są bardzo różne nagrody ufundowane między innymi e, przez, na przykład burmistrz e, ufundował koszulki regatowe e, dla wszystkich zawodników. Oprócz tego są no, bardzo różne nagrody, myślę, że bardzo interesujące. A oprócz nagród za miejsca, pośród wszystkich uczestników będą rozlosowane kolejne nagrody, także każdy, kto jest zawodnikiem, dostanie jakiś gadżet albo coś ciekawego, co mu się przyda w życiu.
Nagrody wręczył zastępca burmistrza miasta i gminy Siewierz, pan Damian Dawczyński, który bacznie przyglądał się całym zawodom.
Poziom zawodów, jak i samych zawodników oceniam bardzo wysoko. Wczoraj, w dniu wczorajszym tutaj symulowane były takie pokazowe przewrotki przez uczestników tych regat i pokazanie naszym strażakom ochotnikom, którzy zabezpieczali regaty, jak również strażakom z Państwowej Straży Pożarnej, że jednak pomimo tego młodego wieku potrafią i posiadają te umiejętności, aby sobie w tym poradzić, poradzić sobie z przewrotką łódki, więc bezpieczeństwo przede wszystkim. Bardzo wysoko oceniam całą realizację regat. Cieszę się, że po raz kolejny, po raz trzeci zostały te regaty zorganizowane na terenie gminy Siewierz. Mam nadzieję, że nie ostatni, ponieważ jak zauważyliśmy, te regaty się rozwijają. Z roku na rok poziom zawodników jest coraz wyższy, coraz lepszy i uczestników przybywa.
W tym roku przechodni Puchar Miasteczka Siewierz Jeziorna trafił do Warszawy.
No to jest ogromny sukces dla nas. Trzeci raz już tutaj jesteśmy. Próbowaliśmy poprzednie dwa lata, nie udało się i teraz super, mamy super zawodników w grupie B. Przepracowaliśmy zimę w Hiszpanii, no i są efekty.
Jak pani ocenia tegoroczny poziom zawodów?
Strasznie ciężkie warunki tu są zazwyczaj, dlatego bo kręci, czasami jest wiatr, czasami go nie ma, więc wymaga to od zawodników niezwykłej odporności psychicznej, żeby wytrzymać, płynąć zgodnie z założeniami, no i wtedy są efekty.
A sama organizacja?
Jak zwykle super organizacja na brzegu, na wodzie. Bardzo nam się tu podoba, dlatego przyjeżdżamy.
Gratulujemy wszystkim uczestnikom regat i życzymy kolejnych sukcesów.